W tym filmiku chciałabym się z Wami podzielić różnymi radami odnośnie nauki języków obcych. Jeżeli oglądacie mnie już od dłuższego czasu, to pewnie wiecie, że ja studiuję aktualnie w Anglii. Z tego powodu płynnie mówię w języku angielskim. Znam także niemiecki i hiszpański. Wprawdzie hiszpański jest takim dopiero dla mnie świeżym językiem, więc nie mówię jeszcze w nim płynnie, natomiast uczę się go i dlatego chciałabym Wam przybliżyć takie moje rady, które sprawią, że ta nauka języków będzie dla Was po prostu przyjemniejsza, łatwiejsza, bo wydaje mi się, że też właśnie o to chodzi, żeby ta nauka języków nie była niemiłym obowiązkiem w ciągu dnia, ale czymś, co sprawia nam radość, naszą pasją. I ja tak naprawdę na przestrzeni kilku lat, właściwie kilkunastu lat, kiedy uczyłam się różnych języków, wypracowałam sobie taki pewien system, który sprawia, że dla mnie ta nauka języków jest dużo łatwiejsza i mam nadzieję, że dzięki temu filmowi nauka języków będzie dla Was również większą przyjemnością i że po prostu tych języków będzie Wam się uczyło łatwiej i bardziej efektywnie. Ale zacznijmy od początku, czyli od tego, co tak naprawdę w językach jest najważniejsze. Moim zdaniem najważniejsze jest mówienie i słuchanie, bo tak naprawdę o to nam wszystkim chodzi, żeby być w stanie porozumieć się z obcokrajowcami w ich języku. Więc żeby mm, być w stanie się komunikować, musimy zrozumieć to, co oni do nas mówią i umieć też odpowiedzieć. I wydaje mi się, że polska szkoła w dziwny sposób naucza tych języków obcych, bo bardzo dużą wagę przykłada do y, gramatyki. Moim zdaniem gramatyka oczywiście jest ważna, ale na początku powinno się nauczyć tych podstawowych reguł, a już tam bardziej skomplikowane rzeczy wychodzą tak naprawdę w praktyce i kiedy potrzebujemy tej nowej struktury gramatycznej, to po prostu wtedy powinniśmy się jej uczyć. Ja tutaj Wam opowiem o takich zasadach, jak można nauczyć się języka samemu, bez zajęć dodatkowych, po prostu w domu. I tak naprawdę tego nawet nie potrzebujecie jakiegoś partnera do rozmawiania, możecie to wszystko robić sami, także nie musicie na to wydawać pieniędzy. Wszystkie materiały macie dostępne online, tak naprawdę za darmo. I wydaje mi się, że taki sposób nauki jest bardzo efektywny i naprawdę nie trzeba wydawać nie wiadomo ilu pieniędzy na jakieś korepetycje, zajęcia dodatkowe, żeby tych języków się nauczyć. Te rady, z którymi, którymi z Wami się teraz podzielę, są radami dla osób na tak naprawdę każdym poziomie zaawansowania, bo według mnie słuchać podcastów, oglądać filmy i tak dalej może osoba na każdym poziomie językowym i powinna to robić, tak żeby rozwijać właśnie te swoje umiejętności językowe. Moim zdaniem słuchanie jest zdecydowanie jednym z podstaw języka i dlatego powinniśmy się otaczać językiem obcym na co dzień, tak żeby mieć lepszą wymowę, żeby coraz więcej rozumieć, żeby nauczyć się nowych struktur, nowych słówek. I tak naprawdę to jest ważne na każdym poziomie językowym.
I szczególnie dla osób początkujących. Mam wrażenie, że osoby początkujące bardzo często są w takiej pułapce uczenia się słówek, pisania jakichś podstawowych zdań, a moim zdaniem już na takich naprawdę najniższych poziomach, nawet A jeden, A dwa, warto jest po prostu wsłuchiwać się w dany język, nawet jeżeli za dużo nie rozumiecie. Bo zawsze nauczycie się czegoś nowego, zawsze wynajdziecie jakieś nowe słówko, nauczycie się wymowy i to jest bardzo ważne, szczególnie na początku, żeby zrozumieć wymowę i żeby być po prostu osłuchanym z danym językiem. Dlatego moją poradą jest otaczanie się tym językiem obcym jak najczęściej możecie. Po pierwsze, bardzo ważne jest to, żeby znaleźć swoich ulubionych twórców internetowych w danym języku. Jeżeli aktualnie na przykład uczycie się języka hiszpańskiego, to znajdźcie sobie interesujących twórców internetowych hiszpańskojęzycznych. Zaobserwujcie po prostu mnóstwo hiszpańskojęzycznych kont na Instagramie, zasubskrybujcie kanały na YouTubie, ale znajdźcie takie osoby, które faktycznie tworzą treści, które Was interesują. Bo chodzi o to, żeby podczas gdy uczycie się tego języka, żeby to dla Was było też przyjemne, żeby to Wam sprawiało radość. Także jeżeli na przykład interesujecie, interesujecie się podróżami, to zaobserwujcie osoby, które właśnie są podróżnikami i może pokazują różne ciekawe miejsca, bo wtedy nawet jeżeli nie zrozumiecie do końca, co te osoby mówią, to one Wam pokażą jakieś fajne miejsce, czegoś ciekawego się dowiecie i mogę Wam zagwarantować, że nawet jeżeli jesteście na bardzo niskim poziomie i na początku nic kompletnie nie rozumiecie, to z czasem im więcej będziecie się wsłuchiwać w ten język, tym więcej będziecie rozumieć, bo to jest, taki jest naturalny bieg rzeczy. Tak samo mają dzieci przecież. Kiedy my się rodzimy, po prostu poprzez słuchanie y, uczymy się różnych kontekstów, uczymy się, co oznaczają różne słowa i w taki sposób na początku powinno się też uczyć języka obcego. Dlatego właśnie znalezienie tych swoich twórców internetowych moim zdaniem jest bardzo, bardzo istotne. Ja też na koniec tego filmu podam Wam listę różnych twórców internetowych z Niemiec, Hiszpanii, po prostu hiszpańskojęzycznych oraz anglojęzycznych, tak żebyście mogli sobie troszkę w tym internecie poszperać, zobaczyć, co Was najbardziej interesuje i żebyście właśnie mieli kontakt z tym językiem na co dzień. Podcasty też są dobrą opcją na naukę języka obcego. I ja na przykład mam swoje ulubione podcasty w każdym z języków, w którym mówię. Słucham dużo polskich podcastów, ale mam także bardzo dużo swoich ulubionych y, angielskich podcastów. Y, słucham też podcastów w języku niemieckim i w hiszpańskim. Wydaje mi się natomiast, że tutaj, jeśli chodzi o podcasty, to warto jednak mieć takie rozróżnienie na, na różne poziomy językowe, bo jednak jeżeli mamy naprawdę niski poziom, dużo lepiej jest znaleźć podcast, który ma na celu właśnie nauczyć Was tego hiszpańskiego, tak na przykład w, w moim, moim przypadku.
A później, kiedy już macie jakiś wyższy poziom, na przykład B jeden, B dwa, to po prostu znajdźcie takich twórców, którzy nagrywają podcasty na interesujące Was tematy i słuchajcie tych podcastów od czasu do czasu. Dzięki temu na pewno też bardzo dużo się nauczycie. I teraz seriale. Seriale to jest tak naprawdę ta najprzyjemniejsza część. Niemniej jednak ja zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli nasz poziom języka nie jest zaawansowany, to to może być trochę frustrujące. Dlatego mam dla Was taką radę, żeby oglądać seriale, które już wcześniej obejrzeliśmy. Więc jeżeli na przykład uwielbiacie Friendsów i oglądaliście to już po kilka razy, to nie będzie dla Was problemem oglądanie tego serialu w języku angielskim, nawet jeżeli nie macie jakiegoś zaawansowanego poziomu, bo już znacie kontekst, wiecie, co tam się dzieje, więc nawet jeżeli nie zrozumiecie dokładnie, co zostało powiedziane, to nie będziecie sfrustrowani, że nie rozumiecie, o co chodzi w danym odcinku. Dlatego jeżeli właśnie nie jesteście na takim wysokim poziomie, to warto jest oglądać seriale, z którymi jesteście już zaznajomieni. Na przykład ja w hiszpańskim oglądałam kiedyś Szkołę dla Elity, yy, i teraz oglądam ten serial po hiszpańsku bez napisów i to jest również bardzo ważne. Jeżeli chcecie nauczyć się słuchania, to nie oglądajcie serialów z napisami. Nawet jeżeli naprawdę bardzo mało rozumiecie, oglądajcie bez napisów i ja Wam gwarantuję, że z czasem zaczniecie rozumieć więcej. Ale jeżeli oglądacie te seriale z napisami, to nie nauczycie się słuchania, bo moim zdaniem jednak kiedy macie napisy, to będziecie to czytać, nie będziecie zwracać uwagi za bardzo na wymowę i nie nauczycie się rozumienia ze słuchu. Dlatego warto jest na każdym poziomie zaawansowania oglądać seriale bez napisów. I ewentualnie, jeżeli czegoś nie zrozumiecie, no to możecie sobie wrócić do poprzedniej sceny i wtedy włączyć napisy, ale na początku oglądajcie bez napisów i to naprawdę Wam pomoże. Moim zdaniem idealnym sposobem na naukę języków jest słuchanie muzyki w danym języku obcym, bo dzięki temu będziecie mieli dużo więcej motywacji, żeby tego języka się nauczyć, bo będziecie po prostu chcieli zrozumieć, o czym śpiewają Wasi ulubieni artyści. Dlatego ja na przykład słucham bardzo dużo hiszpańskiej muzyki i powiem Wam, że im więcej je słucham, tym więcej rozumiem. Także to polecam Wam serdecznie i szczególnie rap jest dobrym gatunkiem do nauki języków, bo on jest szybki, dynamiczny, używa się też w nim dość dużo slangu, więc jest dobry szczególnie na takich wyższych poziomach zaawansowania. Jeśli chodzi o mówienie, tutaj dużo osób uważa, że warto jest mieć partnera do rozmów, że to jest bardzo ważne. Moim zdaniem nie do końca tak jest, szczególnie dla osób, które dopiero zaczynają swoją naukę języka, bo wtedy czujemy się niepewnie rozmawiając w danym języku i to może nas zniechęcić. Dlatego ja polecam od początku po prostu mówienie do siebie. Jeżeli jesteśmy na takim naprawdę początkowym etapie, to możemy używać słownika, znajdować słowa, które są dla nas ważne, z którymi chcemy zbudować zdanie i próbować za wszelką cenę coś tam o sobie opowie- opowiedzieć. Opowiedz, co zdarzyło się danego dnia. Jeżeli jesteś już na bardziej zaawansowanym poziomie, możesz zahaczać o jakieś trudniejsze tematy. Po prostu na co dzień używaj tego języka, mów do siebie i z czasem zaczniesz uczyć się nowych struktur, Zaczniesz uczyć się, jak buduje się zdanie w danym języku oraz nauczysz się słówek, które faktycznie są adekwatne dla Ciebie. Bo moim zdaniem w szkole jest taki problem, że uczymy się różnych grup słów, których tak naprawdę bardzo prawdopodobne jest, że nie użyjemy nigdy. Dlatego rozmawiając o osobie, o swoich zainteresowaniach, znajdziesz takie słówka, które są dla Ciebie najważniejsze i których faktycznie później będziesz używał w, w życiu, rozmawiając z osobami w danym języku. Jeśli chodzi o czytanie, to tutaj jest naprawdę dużo materiałów i w internecie, i w księgarniach. Także zacznijcie może od jakichś źródeł internetowych, poszukajcie bajek dla dzieci, szczególnie na początku Waszej przygody z językiem, bo zazwyczaj język w właśnie bajkach jest dużo łatwiejszy. Także znajdźcie sobie w internecie właśnie materiały tego typu, dzięki którym będzie Wam się po prostu łatwiej czytało i dzięki którym też poznacie nowe słówka. Szukajcie też różnych postów na blogach. Jeżeli nie rozumiecie czegoś, no to nawet przeczytajcie sobie jeden akapit, po prostu przeczytajcie go kilka razy. Jeżeli nie znacie danych słówek, to szukajcie w słowniku. Dzięki temu też nauczycie się na pewno nowego słownictwa. Czytanie wiadomości również jest świetną opcją, szczególnie dla osób, które interesują się tym, co dzieje się na świecie, więc tutaj warto jest na przykład mieć newsletter jakiejś gazety w danym języku, na przykład w niemieckim jest Deutsche Welle, w angielskim, nie wiem, jeżeli Was interesuje taki świat biznesowy, to może Financial Times. I dzięki temu też codziennie będziecie dostawać maila z jakimś tam skrótem wiadomości i na co dzień będziecie po prostu ćwiczyć ten język, to czytanie. Już na takich bardziej zaawansowanych poziomach, czyli powiedzmy od B jeden w górę, możecie zacząć sobie kupować książki w danym języku. I tutaj jest troszkę skomplikowana sprawa z tymi książkami, bo na przykład fantastyka nie będzie najlepszą opcją, ponieważ zazwyczaj jest tam dużo słówek, których nie rozumiemy. Dlatego warto jest kupować jednak książki obyczajowe, bo one będą dla Was dużo łatwiejsze do zrozumienia i też książki współczesne, bo jeżeli, jeżeli kupicie sobie, nie wiem, powiedzmy Jane Austen, no to bardzo prawdopodobne, że nie zrozumiecie zbyt dużo, ponieważ wtedy nawet używano innych struktur, słownictwo było też zupełnie inne, więc to troszkę mija się z celem. Także szczególnie właśnie na początku, czyli na tych poziomach B jeden, B dwa, warto jest po prostu czytać książki obyczajowe i współczesne. Jeśli chodzi o słówka, to myślę, że tutaj już Wam dużo na ten temat powiedziałam. Moim zdaniem słówek powinno uczyć się zawsze w kontekście. Nie uczmy się całych grup jakichś wyrazów, na przykład, nie wiem, tak jak to robi się w szkole, że nauczyciel każe Wam się nauczyć całej listy słówek odnośnie sprzątania w domu, albo cała lista zwierząt. Przecież tak naprawdę takich słówek prawie nigdy się nie używa. Szukajcie słówek, które faktycznie będą dla Was ważne i budujcie z tymi słówkami zdania. Tak, żebyście nie tylko znali słowo, ale umieli je użyć w kontekście i dzięki temu też szybciej się tego słówka nauczycie. Bo ucząc się z listy, naprawdę musimy powtórzyć te słówka wielokrotnie, żeby one nam w pamięci zostały, a jeżeli zbudujecie sobie parę zdań z tym danym słówkiem, to nie dość, że Będziecie ćwiczyć Waszą umiejętność budowania zdań, dużo szybciej zapamiętacie to słówko i później będziecie umieli je użyć w kontekście podczas rozmowy. A i taka rada ode mnie. Nie wiem, może, może to ze mną coś jest nie tak, ale ja kompletnie nie umiem się uczyć z różnych aplikacji. Miałam Duolingo, miałam też jakieś tam inne takie apki właśnie do, do nauki języków i to na mnie kompletnie nie działa. Pomimo tego, że mogłam się nauczyć jakichś słówek, to łapałam się na tym, że ja umiałam ich użyć w aplikacji, ale później w prawdziwym życiu one mi jakby nie zostawały w pamięci, nie umiałam ich użyć w kontekście. Także moim zdaniem to nie jest najbardziej efektywny sposób na naukę. Oczywiście każdy może mieć inne zdanie na ten temat, natomiast dla mnie aplikacje nie działają zbyt dobrze i są dużo bardziej efektywne sposoby na naukę języków, takie jak właśnie mówienie yy, do siebie, pisanie, oglądanie seriali i moim zdaniem to jest dużo lepsza opcja niż ym, wykupienie jakiejś aplikacji. Niemniej jednak musimy też przejść do gramatyki i moim zdaniem gramatyka też jest ważna, ale na początku warto jest robić wszystko stopniowo. Także naucz się na przykład odmiany czasowników i szyku zdania w czasie teraźniejszym, ewentualnie w najprostszym przeszłym. I później podczas mówienia, tak jak na co dzień będziesz do siebie mówił, opowiadał, co się da-, y, zdarzyło danego dnia, yy, opowiadał o jakichś swoich zainteresowaniach, o różnych tematach, które Cię interesują, z czasem zauważysz, jakie masz braki i jakich struktur potrzebujesz. I wtedy, kiedy zauważysz, że masz taką potrzebę, dopiero ucz się tej nowej struktury. Bo bez sensu uczyć się nam na przykład czasu jakiegoś bardzo skomplikowanego przeszłego, jeżeli my tak naprawdę na co dzień go nie używamy i jeżeli nasz poziom języka jeszcze nie jest na takim poziomie, że tak naprawdę komunikowalibyśmy się y, używając tego czasu. Także to warto jest wprowadzać stopniowo. Zacznij od takich najprostszych rzeczy, od najprostszych struktur i później wprowadzaj to z czasem, kiedy już Twój język będzie lepszy. Moim zdaniem warto jest kupić sobie jakiś prosty podręcznik, prostą książkę, która Wam wytłumaczy różne rzeczy, ale kupcie sobie jeden taki podręcznik i z niego się uczcie. Nie kupujcie sobie nie wiadomo ile tego, bo to po prostu nie jest potrzebne. Miejcie tą jedną książkę, która będzie Wam pomagała na co dzień i to powinno wystarczyć. A tak naprawdę moim zdaniem gramatyki najlepiej jest uczyć się poprzez po prostu budowanie zdań i podczas, podczas mówienia, bo wtedy po prostu będziecie wiedzieli, jak używać tych danych struktur w kontekście. I tutaj w tej ostatniej części filmiku opowiem Wam o różnych moich polecajkach w różnych językach. I zacznę od języka angielskiego, bo myślę, że większość z nas ym, chciałaby mieć dość wysoki poziom tego języka. I zacznę od seriali. Tutaj mam podział na seriale amerykańskie i na seriale brytyjskie. Ja jestem ogromną fanką serialów brytyjskich i dzięki temu też fajnie jest poćwiczyć sobie ten brytyjski akcent, jeżeli taki Was interesuje.
Moim zdaniem jednym z najlepszych seriali wszechczasów jest Peaky Blinders. Niemniej jednak język w Peaky Blinders jest dość, dość skomplikowany, także to polecam na jakichś tam bardziej zaawansowanych poziomach. Game of Thrones tak samo, tutaj też dość skomplikowany język. Jeżeli jesteście na troszkę niższym poziomie, to fajną opcją może być Fleabag. Super serial, oglądałam go chyba w zeszłym roku i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobał. On też jest krótki, są krótkie odcinki, jest bardzo śmieszny, także polecam Wam. Normal People, też bardzo dobry serial. On chyba jest na Prime, jeżeli się nie mylę. Bridgertonowie i The Crown to są takie moje polecajki brytyjskich seriali. A poza tym seriale amerykańskie The Office, świetna sprawa na każdym poziomie języka, bo ten język tam nie jest też jakiś skomplikowany, a ten serial jest bardzo, bardzo zabawny, jeden z moich ulubionych. Breaking Bad, cudowny, cudowny, cudowny. Big Little Lies to nie jest serial, który zna każdy. On jest na H B O i moim zdaniem też jest jeden z lepszych seriali, jakie w ogóle oglądałam. Też ten język nie jest jakiś skomplikowany, a serial jest bardzo dobry. Plotkara dla osób, które wychowały się na tym serialu i których y, poziom zaawansowania nie jest może jakiś wysoki. Jeżeli znacie już ten serial, to nie będziecie sfrustrowani oglądając go na przykład na takich niższych poziomach, też będzie dobry do nauki. Aktualnie ja oglądam Replaya na Netflixie, też bardzo fajny serial. I na niższych poziomach moim zdaniem super jest też oglądać jakieś takie głupie reality shows, czyli na przykład Love is Blind, Too Hot to Handle. Ja oglądam takie rzeczy w różnych językach, bo wiecie, też nie musicie do końca rozumieć kontekstu. Nawet jeżeli czegoś nie zrozumiecie, to, to się tym nie musicie przejmować, a można się nauczyć też dużo takich wyrażeń kolokwialnych, slangu i tak dalej, więc to też jest bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to tutaj polecam Wam Alię Zajtę, Klaudia Sulewski, to oglądam już ją chyba z dziesięć lat, jak nie więcej. Jeżeli chodzi o YouTube'a książkowego, to Jack in the Books ma bardzo fajne książki. I jeżeli lubicie gotować, to Pick Up Limes, cudowna dziewczyna, która nagrywa po prostu piękne filmiki i cudownie gotuje.
Zapomniałam Wam opowiedzieć o moich ulubionych y, angielskich, amerykańskich podcastach i tutaj Wam podam trzy, które ja bardzo lubię. Pierwsze to raczej dla kobiet Girls Gotta Eat. Bardzo fajnie się słucha tych dziewczyn, one mają takie luźne tematy i dla mnie to jest zawsze taki mood booster, także polecam Wam serdecznie. Później jest Jay Shetty, to jest jeden z najbardziej znanych podcasterów generalnie, także go Wam również polecam. Też różne tematy, e, bardzo często naokoło zdrowia, produktywności. Myślę, że większość z nas kojarzy Jaya Shetty'ego. O Hubermanie już Wam mówiłam wiele razy, także jego podcast również Wam polecam. I ostatnio odkryłam bardzo fajny podcast, który się nazywa Modern Wisdom i on też zahacza o różne ciekawe tematy na dwudziesty pierwszy wiek. E, Także No myślę, że tutaj jest dużo różnych opcji. Ja słucham tych podcastów naprawdę sporo. Tutaj Wam wymieniłam te cztery, które najczęściej się ostatnio u mnie pojawiają w słuchawkach, ale no tego jest naprawdę dużo. Także po prostu znajdźcie coś dla siebie, coś, co Was interesuje i powinno być super.
Jeśli chodzi o książki, to proszę Was, nie zaczynajcie od czytania klasyków, bo najprawdopodobniej mało zrozumiecie. Ja kiedyś czytałam Dumę i Uprzedzenie, ale to było jeszcze zanim chyba w ogóle poszłam na I B, więc jeszcze przed liceum i naprawdę bardzo mało rozumiałam, dla mnie było bardzo frustrujące. Także zacznijcie właśnie od jakichś obyczajówek. Dla mnie na przykład Normal People to jest y, bardzo fajna opcja, Midnight Library, bardzo fajna książka, Nothing to See Here. To są właśnie takie luźne obyczajówki, w których macie dość prosty język, więc nawet na jakimś poziomie B jeden powinniście być w stanie dość sporo zrozumieć. I też warto moim zdaniem jest czytać poradniki, bo w nich również jest dość prosty język. Także na przykład Rich Dad Poor Dad to jest taki odnośnie finansów, ale na przykład Factfulness to też bardzo fajna książka, którą czytam po angielsku. five A M Club, różne książki Briana Tracy'ego, na przykład jeżeli Was interesuje taka tematyka motywacyjna. Tutaj polecam Wam serdecznie. A jeżeli jesteście już na jakichś wyższych poziomach za-, y, zaawansowania, to czytajcie już, y, co, co tylko Was interesuje, nawet te klasyki. Ale tak jak mówię, jeżeli jesteście na poziomie gdzieś tam B, to jednak, y, warto jest czytać książki z łatwiejszym językiem. Teraz język niemiecki. Tutaj mam Wam parę seriali do polecenia. Powiem Wam, że jest naprawdę dużo dobrych niemieckich seriali. I, y, pierwszy to jest serial Dark. To jest jeden z lepszych seriali, jakie ja w życiu oglądałam. On jest dostępny na Netflixie. Następny to jest Jak sprzedawać dragi w sieci. Też bardzo fajny serial. Nie wiem, czy on nadal jest na Netflixie, ale wydaje mi się, że tak. Ja go oglądałam kilka lat temu. E, Jest też serial Plemiona Europy. On akurat nie jest jakiś super, ale myślę, że do nauki języka się nada. E, Słyszałam też, że fajnym serialem jest Biohackers. To będę musiała sobie obejrzeć niedługo i, i zweryfikuję, ale ma bardzo dobre oceny, e, więc może też Was zainteresować. Ja też oglądam e, niemieckiego YouTube'a i są takie dwie youtuberki, e, które najlepiej kojarzę, też je obserwuję na Instagramie i to jest Paola Maria i Dagi B. I Dagi tworzy też y, podcasty. Jeżeli chodzi o podcasty, to właśnie słucham jej podcastu. Jest też Kurt Krömer, który prowadzi swój podcast z różnymi osobami, tak naprawdę rozmawia w tych swoich podcastach o wszystkim. I jest Happy, Holy, Confident, którą też słucham już od jakiegoś czasu. Bardzo przyjemny podcast. A w języku hiszpańskim tego też naprawdę jest multum. Jeżeli chodzi o seriale, to ja Wam polecam Szkołę dla Elity i La Casa de Papel. Myślę, że większość z nas oglądała te dwa seriale, albo przynajmniej jeden z nich. Są też różne książki w języku hiszpańskim. Moim zdaniem generalnie literatura hiszpańska jest bardzo dobra. I na przykład takim autorem, który wydaje mi się, że jest idealny do nauki hiszpańskiego, jest Zafon. Jest autorem właśnie pochodzenia hiszpańskiego.
I często umiejscowione są jego historie w Barcelonie. Pisze bardzo dobre książki, także tutaj go Wam polecam do nauki języka. Ja uwielbiam też Marqueza, ale no Marquez już ma dużo cięższy język, cięższa tematyka, także to może być problematyczne, ale jeżeli jesteście już na wyższych poziomach, to myślę, że, że się, nie, się nada. Ja nie czytałam Marqueza po hiszpańsku, czytałam po polsku, yy, ale jego książki są fenomenalne, także yy, tutaj też Wam polecam. I jeżeli chodzi o YouTube'a, to jest taka dziewczyna, która uczy języka hiszpańskiego poprzez opowiadanie o tym, co ona robi danego dnia, opowiada trochę o swoich podróżach. Jest bardzo przyjemną osobą i kanał nazywa się Spanish After Hours. Tu polecam Wam serdecznie. Jest też Hola Spanish, tutaj też do nauki języków szczególnie. I um, jest taki bardzo fajny kanał na YouTubie, to się nazywa Alan El Mundo, coś takiego chyba. To jest taki chłopak, który jeździ po całym świecie i nagrywa takie przewodniki. Właśnie opowiada wszystko w języku hiszpańskim. Także jeżeli Was interesują podróże, to ten kanał Wam polecam. I ja uwielbiam też hiszpańską muzykę. Bardzo często słucham właśnie jakichś hiszpańskich twórców i moim ulubionym jest Bad Bunny. Cudowna muzyka, fajna do tańczenia. Także no słuchajcie muzyki właśnie w tym Waszym języku obcym, bo dzięki temu będziecie też mieli więcej motywacji do tego, żeby tych języków się uczyć, bo będziecie chcieli po prostu rozumieć, o czym śpiewają Wasi ulubioni, ulubieni artyści. I to już wszystko, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że te moje porady Wam pomogły. Mam wrażenie, że on był troszkę chaotyczny i przepraszam Was za to, ale jakoś miałam problem z tym, żeby to dobrze ustrukturyzować. Mam jednak nadzieję, że te moje rady Wam pomogą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Cześć!